Te trzy małe papużki, które są dzisiaj gośćmi Papuziej Telewizji, to trzy najbardziej powszechne, najłatwiej dostępne, a w związku z tym najtańsze papużki. To nierozłączka, nimfa i papużka falista. Nie bez znaczenia jest również fakt, że żadna z tych papug nie wymaga rejestracji. W związku z tym, nabywając je, jesteśmy wolni od wszelkich formalności, które niestety, ale musimy dopełnić w przypadku innych papug. Oczywiście mm, trudno się nie zgodzić z opinią, że kontakt emocjonalny z tymi większymi papugami jest zdecydowanie na wyższym poziomie, aniżeli w przypadku tych właśnie tutaj papug. Jednak te papużki są naprawdę bardzo łatwo dostępne, są odporne i w związku z tym, że bardzo łatwo się rozmnażają i każdy z nas może je mieć, że tak powiem, do wyciągnięcia ręki. Są dostępne w każdym sklepie zoologicznym. Ale tutaj uwaga. Mianowicie, jeśli chcemy mieć takiego malucha, który będzie z nami od samego początku, jako ten rodzinny pupil, musimy wybrać papugę bardzo młodą, a co zawsze apeluję, najlepiej z ręcznego karmienia. Te papugi, jeśli będą już troszeczkę starsze, będzie je bardzo trudno oswoić. Najlepiej, jeżeli to nie jest papużka ręcznie karmiona, nabyć taką, która właśnie dopiero opuściła gniazdo. Jak je rozpoznać? W przypadku nierozłączki jest to stosunkowo łatwe, dlatego że każda młoda papużka ma jeszcze bardzo tutaj widoczną czarną barwę dzioba. W przypadku papug falistych wybieramy takie, które tutaj te właśnie prążki widoczne na ich głowach dochodzą prawie do woskówki. W przypadku nimfy, no tutaj już jest to zdecydowanie trudniej, tym niemniej wybieramy zawsze ptaki, które nie są jeszcze w pełni wybarwione, a skóra na ich nogach jest różowa i pozbawiona jakichś większych łusek. Te trzy papugi, dwie australijskie, jedna afrykańska, mają wiele wspólnych cech, ale też wiele ich różni. Jeśli zależy nam, aby nasz pupil posiadał takie bardzo dobre zdolności naśladowcze i był papugą gadającą, radziłbym zawsze wybrać falistą. I papużki faliste, o czym naprawdę bardzo niewiele osób wie, są naprawdę wspaniałymi naśladowcami. Ale jeden warunek, musi to być samiec.
Brawo, brawo, Agnieszka Radwańska. Kocham tatusia.
Jeśli chodzi o nimfę, to na pewno jej zdolności naśladowcze są niewielkie. Czasami samce można nauczyć gwizdania prostych melodii, ewentualnie wypowiadania pojedynczych słów.
Tym niemniej są to naprawdę bardzo dobre papugi do towarzystwa, stosunkowo spokojne, z którymi można nawiązać bardzo dobry kontakt. Ta łagodnie wyglądająca papużka falista w rzeczywistości ma dość wojownicze usposobienie, jest bardzo terytorialna i niekiedy bardzo trudno jej tolerować jakiegoś intruza na tym terytorium, które już zaanektuje. W związku z tym może próbować przeganiać osoby, które uzna za zbędne w jej otoczeniu. W przypadku nimf to tutaj trzeba powiedzieć, że są to papugi zdecydowanie bardziej łagodne i y, może nie aż tak bardzo terytorialne jak właśnie papużka falista. Nierozłączki z kolei są papugami takimi y, o, powiedziałbym, nawet charakterze lekko zadziornym, obdarzone bardzo dużą ciekawością świata. One wszystko muszą zobaczyć, wszędzie zajrzeć. Są wspaniałymi kompanami dziecięcych zabaw. Jednak nie liczmy na to, że będą to papugi gadające. Ich zdolności naśladowcze są naprawdę bardzo mizerne i zastępują to wspaniałym charakterem i takim zżywaniem się z ludźmi, który powoduje, że są to naprawdę świetne ptaki do towarzystwa.